Urządzenie umożliwia zablokowanie wyłącznika w kasecie w położeniach rozłączenia, testowej lub załączenia i zapobiega wsunięciu korby do mechanizmu wysuwania. Przed rozpoczęciem obsługi zwolnij sprężynę i otwórz styki główne wyłącznika. Naciśnięcie przycisku Włącz spowoduje zwolnienie sprężyny. Naciśnięcie przycisku Wyłącz spowoduje otwarcie styków. Indykatory powinny wskazywać stan otwarcia wyłącznika i nienaładowanej sprężyny. Blokada przycisku jest zamontowana po lewej stronie u dołu mechanizmu wysuwnego. W celu zwiększenia bezpieczeństwa mechanizm wysuwny można wyposażyć w dwa zamki blokujące. Zdejmij plastikową część za pomocą wkrętaka PH. Wybierz miejsce, w którym chcesz zamontować zamek blokujący przycisk, a następnie wyłam plastikowe części w celu zamontowania zamka. Wykręć dwie nakrętki montażowe zamka. Włóż zamek i zamocuj go nakrętkami. Dokręć kluczem płaskim. Zamontuj adapter na wkładce bębenkowej zamka i przymocuj małym wkrętem. Umieść kompletny zespół na mechanizmie, a następnie go przykręć. Możesz zablokować położenie wyłącznika w kasecie. Istnieje możliwość zablokowania w położeniu załączenia, testowej lub rozłączenia. Aby zmienić położenie, potwierdź bieżące położenie poprzez naciśnięcie przycisku, a następnie wsuń korbę mechanizmu wysuwu do otworu i obróć w prawo w celu wsunięcia lub w lewo w celu wysunięcia. Aby zablokować położenie, obróć klucz i wyjmij go. Teraz nie można już zmienić położenia. Nie można również włożyć korby. Aby odblokować, wsuń klucz i obróć go. Mechanizm jest odblokowany, a wyłącznik można wsunąć lub wysunąć. Jeśli zamontowano dwie blokady, aby odblokować mechanizm, należy włożyć dwa klucze i obrócić je.